Mam na imię Natalia, jestem na kursie z automatyczną skrzynią biegów.
Tak, to jest kategoria B. Natalia jest osobą niepełnosprawną. Będziemy tutaj działać w zakresie jazdy, to są początkowe godziny, więc będziemy starać się realizować te zadania na tym etapie, na którym jesteśmy, prawda?
Mhm.
Bez żadnych tam jakichś trudnych elementów, ale tu będziemy dbać o to, żeby technika była poprawna. Natalia będzie sterowała pojazdem rękami. Pokażemy, jak to będzie za chwilę wyglądało. Teraz musimy się zastanowić, czy pojedziemy do przodu, czy do tyłu.
Ja bym troszkę wycofała, żeby... Bo nie wiem, czy tutaj się zmieszczę.
No myślę, że tak, że rozsądne podejście, że cofamy.
Aha. Czyli przytrzymuję to.
Mhm. Na R, tak? Dobra. Dobra. Super. Jeszcze mięciutko, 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 mięciutko. Mięciutko, jeszcze mamy ręcz, tak właśnie. I mięciutko, delikatnie bardzo, tak? Jak stwierdzisz, że jest ta odległość poprawna, to będziemy wyjeżdżać. Bardzo dobrze. Mhm. Dobrze.
Jedziemy w prawo.
Prawo, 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 prawo. Natalia, w prawo, nie w lewo, w prawo. Mhm. Mhm. Super. Łapka pracuje, tak. I popatrz teraz na ten znak i popatrz teraz, jak jesteś usytuowana na tej drodze. Czy jesteś dobrze?
Nie.
No właśnie.
Powinnam bardziej do prawej.
Dobrze.
Już kierunkowskaz.
Dobrze. Dobrze. I będziemy wkręcać pomalutku <clears throat> pojazd.
Do prawej.
Puszcza cię, zobacz, widzisz?
Aha.
No. Czyli będziemy tak. Wkręcamy, wkręcamy, wkręcamy na swój pas. Na swój pas. I dynamika, dynamika, dynamika. Musisz dodać gazu. Dodawaj gazu. Śmiało, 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 śmiało. Tak, musisz, musisz śmiało. Tak jest.
Na tej drodze będziemy zawracać.
Mhm.
Jedź jeszcze dalej, jedź, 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 jedź. Jedziemy śmiało. Śmiało, śmiało. Czy muszę troszeczkę więcej gazu dawać? I daj kierunkowskaz w lewo. <clears throat> Tak. I będziemy zmieniać pas, bo jesteśmy na drodze jakiej? Zmieniaj, zmieniaj.
Jednokierunkowej.
Jezdnia jest jednokierunkowa, a sama droga jest dwujezdniowa.
Mhm.
I teraz powtórz kierunkowskaz, bo tu będziemy mieli zawracanie. Zwolnij, zwolnij. Super. I teraz wkręcamy bardzo ładnie, bardzo ładnie. I popuść hamulec, żeby on się wtoczył ładnie. Tak jest, jeszcze troszeczkę będę pomagał, bo muszę... Możemy jechać? Zobacz, Natalka? Możemy. No to jedziemy.
Tak, teraz.
Tak, tak, czyli już dodajemy delikatnie, ale do prawej, do prawej.
Okej.
Tak. I dodajemy gazu, tak? Subtelnie, delikatnie, ale żeby był.
Mhm.
No i teraz wykonaliśmy wspólnie zawracanie. Takie zadanie egzaminacyjne jest. To jest zadanie zawracania, ale na łączniku.
Mhm.
Czyli na drodze dwujezdniowej, widzisz, są takie przerwy.
Puścić go?
No tak. Super. Na drodze dwujezdniowej są takie przerwy, gdzie można zawrócić. Tak?
Mhm.
Egzaminator wtedy powie, że zawracamy w pierwszym dozwolonym miejscu, nie skrzyżowaniu. No i jedziemy. Już, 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 już jedziemy, tak? Chodzi o płynność. Jedź, już, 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 bo za nami są samochody. Nie chcemy <clears throat> ich blokować. Musimy to gdzieś mieć z tyłu głowy, że to jest ważne. Dobra? Że nie jesteśmy sami na drodze. Dobrze? Super. I jak ty sobie tutaj teraz sterujesz tą rączką, to właśnie dobrze zrobiłaś, bo z tym gazem jest tak, że ten gaz naciskamy, tak?
Mhm.
Ale później go puszczamy i nic więcej nie robimy. Nie przyhamowujemy rączką, tylko on sobie tak leci.
Mhm.
Ten płynie sobie ten samochód. On już wykonuje hamowanie silnikiem, ale już zaczynasz hamować pomalutku. Hamuj, nie gaz, nie gaz.
Aha.
A, hamowanie.
A że ja. Okej.
Tak, bo teraz pulsacyjnie musisz hamować, bo gaz już nie był potrzebny. Tak?
Tak, tak.
Dobra. No i dalej. I taka sama zasada. Tak. Bardzo dobrze.
Teraz chyba trochę z mniejszym, delikatniej.
Delikatnie, delikatnie. Wszystko delikatnie. Jesteśmy... Widać, że jest gęsto, dużo samochodów, jest korek tutaj. Tak, bardzo ładnie. I na raty, na raty, na raty. Puść hamulec. Jeszcze raz i puść. O, właśnie. Ja bym chciał, żebyś tak hamowała, żeby nie było tak, że tylko... O, właśnie. Widzisz? Jak bardzo ładnie, bardzo ładnie. I to hamowanie nazywamy hamowaniem pulsacyjnym. Tak?
Mhm.
Super. Bardzo ważne to jest, że to wprowadziłaś i tak stosuj to.
To
I jak zobaczysz, jak już jesteś rozpędzona i zobaczysz, że przed tobą jest korek, albo światło się zmieniło, to wtedy jak najszybciej
Hamować.
ściągamy nogę, znaczy rąkę, Jezu, przepraszam, ściągamy ten element dogazowywania, czyli tą ręką w prawo, nie robimy, już jedziemy. <clears throat> Jeżeli tu powiem ci, w ruch mój będziesz. Dobrze. Dobrze. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo dobrze. Super. Bardzo ładnie. I teraz do tego, co zrobiłaś, dodamy lusterko. Czyli ten element, który ty będziesz wykonywać, tu chodzi o kontrolę tego, co się dzieje z tyłu.
Mhm. Mhm.
Zagrożenie, które ewentualnie dla ciebie miałoby być, to byłoby z tyłu. Tak?
Tak.
Czyli żeby mieć...
<clears throat> Muszę patrzeć do tyłu na lusterko to, żeby zobaczyć, na ile daleko jest pojazd. Dobra.
I jak szybko jedzie.
Mhm.
Czy czasami nie zapatrzył się gdzieś na przykład w telefon, bywa, nie powinien, ale albo gdzieś się zamyśli, albo gdzieś się zapatrzy, rozmawiają ludzie, dyskutują, tak?
Mhm. No zdarza się.
Między sobą i mogą tutaj nie zapanować nad pojazdem i wtedy ty tą siłą hamowania, którą robisz i pulsacyjnym hamowaniem, rozkładasz tą siłę hamowania i nie musisz się zatrzymać, tylko możesz jeszcze później troszeczkę zatrzymać pojazd, patrząc na to, co się dzieje z tyłu, że ten ktoś nie do końca hamuje, tak?
Mhm.
<clears throat> Ale nie jest źle. Reakcja. Dobra reakcja. Pulsacyjnie, pulsacyjnie, mówiliśmy, pulsacyjnie. Czyli od razu odpuszczamy hamulec. Tak. Dobrze. <clears throat> Cały czas ta ręka niech pracuje. Puść, puść.
Mhm.
I delikatnie, tak? O, czyli ona cały czas pracuje w systemie dotknij, puść, dotknij, puść, dotknij, puść, dotknij, puść.
Aha, czyli tak na sekundę. Do...
Dobrze?
Mhm.
<clears throat> Tak, mamy skrzyżowanie ze znakiem droga z pierwszeństwem przejazdu, ale to dla nas jakby ma drugorzędne znaczenie, dlatego że tutaj występuje sygnalizacja.
Mhm.
To byłoby ważne bardzo, jakbyśmy tutaj weszli w tryb jazdy, powiedzmy, nocnej i światło byłoby żółte, pulsacyjne, prawda?
Mhm.
Jedziemy. Dobrze. Dobrze. Dobra, teraz spróbujemy takie zadanie. Jedź sobie, jedź, jedź, jedź. Tak, śmiało, śmiało. Bardziej śmiało. Umiemy bardziej śmiało. Super. Bardzo ładnie. I obserwujemy, co się dzieje przed tobą. To jest bardzo ważne. <clears throat>
Mhm.
I tak, tak, dobrze, śmiało, śmiało. Jak widzisz, jak troszeczkę ściągnęłaś, odpuściłaś ten gaz, to musisz go później powtórzyć, tak? I znowu ściągnąć, i znowu powtórzyć. To jest też bardzo podobna zasada, jak przy tym hamowaniu.
Aha.
I ten gaz taki jest. Raz jest, raz go nie ma. Raz jest, raz go nie ma. Tak samo hamowanie, dobrze?
Dobrze. Czyli w ten sposób?
Tak, taka zabawa, no. Super. Bardzo ładnie. I też na raty. Tak jest, bardzo ładnie. I już uciekają, to my za nimi. Uciekamy. Gazu śmiało. Tak, bo my chcemy zachować tą dynamikę, bo naprawdę mamy taką sytuację, że samochody nie tylko są przed nami, ale też za nami. Czyli <clears throat> jeżeli tej dynamiki też nie będziemy stosować, będziemy jechać ślamazarnie, czyli nie dostosowujemy dynamiki do tego, co się dzieje wokół nas. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I puść, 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 puść. Dobrze, bardzo ładnie. Taka zabawa. Delikatnie z tym, nie? Tak? Delikatnie.
Mhm, tak.
Dobra.
Za mocno chyba.
Mhm. I teraz za tym skrzyżowaniem będziemy zmieniać pas. Ja Ci pokażę. Tego nie, jeszcze pewnie nie trenowaliście. Zmiana pasa na lewy, na prawy. Będziemy coś takiego robić. Ja Ci pokażę, ja Ci tu wytłumaczę. Reagujemy, bo się zmienia sygnalizacja. Tak jest. Teraz widzisz, teraz zatrzymałaś pojazd jednostajnie i taka forma hamowania też jest prawidłowa.
Aha.
Tu chodzi o to, żeby mieć tą skalę możliwości, że nieraz hamujemy zdecydowanie, bo nas sytuacja zmusiła i byliśmy bardzo blisko skrzyżowania.
Mhm.
Może być taka sytuacja, że ktoś nam wyjedzie, wyskoczy na drogę. To musisz też być zdecydowana, że czasami będziemy hamować mocniej, ale cały czas w głowie mamy to, że z tyłu są pojazdy, które możemy zaskoczyć tym swoim zachowaniem.
Mhm.
Dlatego ważna jest ta kontrola tego, co się dzieje z tyłu. Cały czas o tym mówimy, dobra?
Tak.
I teraz odnośnie, trochę dużo mówię, ale jest taka potrzeba u Ciebie na razie. Później będziemy jako instruktorzy, bo jeździsz z Mają głównie, ja tylko tak będę wpadał do Ciebie. Wytłumaczę Ci, jak się zmienia pas. Pierwszym impulsem do zmiany pasa będziemy robić tę zmianę pasa na lewy pas.
Czyli kierunkowskaz.
Dasz bardzo ładnie, dasz kierunkowskaz.
Już teraz?
Nie, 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 za chwilę. Po tym kierunkowskazie nie będziesz ruszała kierownicą w ogóle dalej, będziesz sobie jechała do przodu.
Lusterko.
Super. I jedziemy to. I to, co zrobimy.
W tym momencie?
Jeszcze chwilę. Tu jest duży taki korek, widzę, więc tu nie będziemy tego trenować. Musimy chwilę poczekać. Dobra.
Reagujemy. Ja już się nie odzywam. Ty działaj. Ty działaj, tak jak uzgodniliśmy. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo dobrze. Tak. <clears throat> Bardzo dobrze. Super. I tak jest tak samo z gazem. Dajesz, zabierasz. Super. Bardzo ładnie. Czasami troszkę dłużej potrzymasz. To od ciebie jakby zależy <coughs> według tego, co się dzieje przed nami tak naprawdę.
Mhm.
No widzisz, oni już hamują, czyli też o, bardzo ładnie. Tak, i tak nie za mocno, bo ten dystans jest ważny, tak? Zachowujemy dystans, on nie może być zbyt duży. Oczywiście skrajnie też nie może być zbyt mały, ale widzę, że to zaczynasz wyczuwać bardzo ładnie. I tutaj w zasadzie nie ma nic do dodania, bo robisz to dobrze.
Myśmy ćwiczyły takie zatrzymanie w konkretnym miejscu, na placu manewrowym było.
Bardzo ładnie.
Strasznie się odpowiedź.
Ale bardzo ładnie jest. Jedną rzecz, którą musisz pamiętać, to jest to, że właśnie jak ty lekko dociskasz ten hamulec, to wtedy <clears throat> z tyłu na pojeździe zapalają się trzy punkty świetlne, czyli tak zwane światła stop, które ostrzegają innych uczestników ruchu, że coś za chwilę się wydarzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak jakby egzamin do, Jezu, tak jakby do nich samochód mówi: uważaj, bo za chwilę się zatrzymam, uważaj, bo za chwilę się zatrzymam. I te takie pulsacyjne hamowanie daje im do myślenia i oni zachowają wtedy dystans większy.
Mhm.
A jak tak nie robimy nic <clears throat> z hamulcem i nagle zaczniemy hamować, to możemy kogoś zaskoczyć.
Aha.
Teraz będziemy mieli większy, fajny dystans i poproszę Cię właśnie o tą zmianę pasa, dobra? Ale za skrzyżowaniem. Czyli uruchomimy jaki schemat?
Lusterko, kierunkowskaz lusterko.
Super. Tak. I po tym kierunkowskazie i lusterku będzie jeszcze lekko popatrzenie na wysokości Twojego ramienia na martwe pole. Ale ja Ci to wszystko jeszcze po kolei. Na razie jest dobrze. Dobra dynamika, nie hamujemy. Mamy światło zielone, więc uciekamy ze skrzyżowania.
No i pomalutku będziemy próbować. <coughs> Ale cały czas gaz. Gaz, gaz, gaz musi być. Obserwuj lewe lusterko, nie przerywaj. Możemy?
Tak.
No to jest, zmieniamy pas. I z gazem, i z gazem. Bardzo ładnie. Wyłącz. Bardzo ładnie. Ale pamiętaj, że tutaj umknęło nam to, że my musimy gazu dodawać jednak, dobrze? Zmień pas na prawy teraz. Obserwuj prawe lusterko, ale na przemian, na przemian, na przemian, z przodem. Czyli lusterko prawe, spokojnie, śmiało i lusterko. Możemy teraz? To dodaj gazu. <clears throat> Dobrze. I wyłącz. Było dobrze. Wyłącz, wyłącz. Na razie nic nie robimy. Zostaw. On parę razy pstryknie i przestanie. Dobra, jedziemy śmiało. Co bym cię prosił jeszcze? Uwaga. Było dobrze, ale...